<gasps> O mój Boże, zapomniałem o najlepszym kontencie. Proszę, błagam, błagam. Boże, wywiady maturalne <laughs> przecież. Tu masz z polskiego?
Ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy
Ale to jest...
Mhm. Co?
Ponad dwieście
<laughs> Jest coś, czekaj.
sześćdziesiąt tysięcy absolwentów szkół ponadpodstawowych w całym kraju we wtorek siódmego maja
E, Uchklip, dziękuję bardzo za siedem miesięcy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. O, i przegryw?
Matura była całkiem prosta.
No to jest random, Bruce, to znam.
podeszło do egzaminu dojrzałości z języka polskiego. W placówkach powiatu koneckiego do matury dwa
Robert Lewandowski, ja pierdolę, jak młodo wygląda.
tysiące dwudziestego czwartego podchodziło czterystu ośmiu młodych dorosłych.
To jakieś archiwalne.
Zapytaliśmy tegorocznych maturzystów, jak im poszło.
O, zapytaliśmy.
Spodziewałam się czegoś gorszego, ale myślę, że tam na pięćdziesiąt procent.
Maja.
Mhm. Co znalazłaś w arkuszu?
<laughs> Zajebiste. Jezus, wywiady maturalne to jest najlepsza rzecz na świecie.
Na pewno motyw buntu, motyw miłości, wesele, przedwiośnie, te takie motywy.
Aha. Tak. Aha.
Mhm. A jakie były tematy pracy pisemnej?
Taka sytuacja.
Bunt i drugiego nie pamiętam,
Minęło jakieś dwadzieścia minut. <laughs> Ona już nie pamięta.
ale ja wybrałam właśnie bunt.
Ale ona wybrała bunt.
Mhm. Dlaczego ten temat i y, na czym się oparłaś?
A.
Oparłam się na pewno na przedwiośniu, na roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym.
W ławce? A, przepraszam.
E, dlaczego ten temat? Dlatego, że bunt jest dość łatwym tematem, na którym można zdobyć bardzo dużo punktów.
Prawda, prawda.
Ja wziąłem temat y, bunt i postawa buntu i konsekwencje dla człowieka, coś takiego.
O, jest, seksiak. <clears throat> Mhm.
Bardzo mi się podobał temat, po, po, podeszła, podeszła rozprawka. Gorzej z zadaniami, zadania średnie, mało Adama Mickiewicza, Dziadów części trzeciej, tylko jedno zadanie było z tym związane, trochę się zawiodłem. Jako wielki fan tej powieści myślałem, że przynajmniej połowa zadań będzie oparta na Dziadach części trzeciej, ale ogólnie bardzo mi się podobało.
Na dziadach.
Myślę, że osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent lekką ręką na pewno będzie.
To jest idol Zuzol? Tako po maturze? Wygląda jak Zbigniew, Młodości, Zbigniew Wodecki w młodości.
Mhm. Na, na, czym, na czym się oparłeś w momencie, gdy pisałeś y, pracę pisemną?
Eee, moim głównym argumentem był George Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty.
Aha. O! To czytany.
Świetna powieść, świetna książka, bardzo łatwy argumencik, łatwo dało się zdobyć punkty. E, następnie Mit o Prometeuszu, Antygona oraz tango Stanisława Sławomira Mrożka.
O. Ambitnie, no. O.
Polskiego.
Wydawało mi się, że matura będzie o wiele cięższa. Podeszłem, tak można powiedzieć, na luzaku.
Ja pierdolę. Chłop... Sp- o Jezus. <laughs> O kurwa. <laughs> Po maturze z polskiego podeszłem na luzaku.
Nie taka trudna, powiadasz.
Matura będzie o wiele cięższa. Podeszłem, tak można powiedzieć, na luzaku, część przez weekend jedynie. A nie zawiodłem się. Bardzo proste tematy, fajny test historyczno-literacki, przyjemne pytania.
O. Wiesz, że w Łomży naszej ulubionej doszło do strzelaniny w szkole? Naprawdę? Kadam, dziękuję za czterdzieści dwa miesiące. Dzięki śliczne, Kadam. Dziękuję bardzo. Kłaniam się niziutko.
Hejt thorek hejt thorek love.
Już widać, że obsrany był, tylko wstyd się przyznać.
Jaki temat pracy ty wybrałeś?
No.
Tak samo jak kolega motyw buntu.
Chyba wszyscy, bo większość osób.
Dlaczego i na czym się oparłeś?
Oparłem się na Antygonie, na Konradzie z Dziadów części trzeciej i oparłem się jeszcze na postawie Kostylewa z Innego Świata.
Mm, rel.
Świetne lektury same.
Mhm, no i dlaczego właśnie na tych lekturach się oparłeś?
To jest...
Mm, ponieważ je znam bardzo dobrze.
To pamiętasz?
Niektóre niedawno powtarzałem właśnie,
Kilka pytań. Dwa metry.
Tak, tak, tak.
nawet wczoraj. No i można powiedzieć, że po prostu pasują dla mnie. I
Pasują na... Pasuje dla mnie. Lecimy.
tyle.
Mhm, czy jakieś zadanie sprawiło ci szczególną trudność?
Eee, myślę, że jedynie test język w użyciu można uznać za cięższe.
O.
Tak to wszystko dla mnie w miarę zrozumiałe i proste.
Pasuje dla Janeczka.
Jak wam poszło na języku polskim?
O.
Bardzo, Bardzo dobrze, jesteśmy mile zaskoczeni.
Mhm, co, znaleź, co znaleźliście w y, arkuszach?
Artur, Magda i Amelia. <clears throat>
Znaleźliśmy motyw buntu oraz tego, jak relacje międzyludzkie kreują człowieka.
Mhm, który temat y, wybieraliście?
Boże, jakie tragiczne okulary. Ja pierdolę. Przepraszam.
Pierwszy, bunt.
O relacjach.
Pierwszy.
Jesteś pierwszą, która mówi o relacjach. Co napisałaś i na czym się oparłaś?
Oparłam się na zbrodni i karze, na relacji Soni Marmieładowej i Rodiona Raskolnikowa oraz na lalce Bolesława Prusa, na relacji Izabeli Łęckiej i Stanisława Wokulskiego.
O kurwa! No, lalka klasik. <clears throat> Na relacji. A raczej jej brak. Biedny Wokulski. A Łęcka to szmata.
Mhm, i y, dlaczego właśnie na tym się oparłaś?
Tak szczerze mówiąc, to Zbrodnia i kara to była tak naprawdę moja ulubiona lektura z liceum i najwięcej czasu jej zresztą też poświęciłam i jakoś tak najbardziej mi podpasowała do tematu.
No dobra, nieważne, no.
Mhm. A ty na czym się oparłeś?
Ja oparłem się na buncie, wzi- wziąłem tam pod uwagę dziadów, yy, część trzecią oraz
Dziady, kurwa. Dziadów. <laughs> Debil pan.
wziąłem,
Dziady, część trzecia. Wziąłem pod uwagę dziady. <laughs> Nie dziadów.
chwileczkę, żebym pamiętał, chłopów, tango i Antygonę.
Mhm. Dlaczego takie wybory i co sądzisz w ogóle o twórczości tych y, autorów tych dzieł?
Dziadkowie, część trzecia.
Dlaczego takie wybory? Pierwsze, co mi przyszło do głowy.
No.
Strzeliłem pierwszy wybór, od razu poszedłem w tą drogę. A o twórczości...
Dobrze, że poszedłem, nie poszłem, nie?
Hmm, łatwa do zapamiętania, moim zdaniem.
Łatwo. Co, y, na czym ty się oparłaś i dlaczego?
Mhm.
No to u mnie była Antygona, podobnie jak u kolegi. Było tango Stanisława Mrożka, Dziady.
Ściągala. Ej, strasznie dużo, ja w ogóle nie pamiętam tej lektury tango. I, no, czy mieliśmy lekturę tango? Mrożka? Tego Zem jak miłość to jest?
On coś napisał, Mroczkowy? A to który brat napisał? Nie? A, nie mieliśmy tego. To dlatego.
Co ja tam jeszcze dałam? Mit o Prometeuszu.
Ten drugi.
O, dlaczego akurat mit o Prometeuszu?
No bo mi się skojarzyło z buntem, że on tam wobec tych bogów był e, negatywnie
O, dobre, nie pomyślałem. Bardzo dobry te... To Prometeusz, super, co ogień zajumał. Bardzo, do... bardzo mądra laska. Dobry argument, no.
nastawiony. No i postanowiłam, że po prostu się odwołam do tego.
Jestem z siebie bardzo dumna. Myślę, że dałam
Ona będzie... Pani Jadzia... Jadzia to będzie miała sto pięćdziesiąt procent, ona będzie miała... Ona ma tak wielki łeb. Jadzia.
siebie wszystko i to się liczy. Był ten stres, ale byłam w stanie go pokonać, bo przecież wiadomo, stres będzie jeszcze nam dawał taką
Jestem Jadzią. Ona, to jest stare złote serce, wośp człowieku, sweterek. Trochę wygląda, w sensie ubiór ma Menders taki vibe, nie? Taki sweterek, jakaś taka koszuleczka.
złą motywację, że nic nam się nie uda. A tutaj trzeba właśnie myśleć tak, uda mi się, po prostu rozwalę tą maturę. I ja starałam się myśleć pozytywnie, więc myślę,
Bo to Menders? Gnoju? A co ci się Menders nie... Przepraszam. No Menders chodzi w sweterkach, w koszuleczkach, co, co ci chodzi?
że się po prostu uda. Dałam siebie wszystko i z tego jestem dumna. Co dalej będzie, to już egzaminator zadecyduje.
Ja jestem dumny z Jadzi.
Jakie były tematy prac pisemnych i jakie wybrałaś?
Pierwszy był o buncie i jakie są jego konsekwencje,
Mhm. Ona, ona dała jakieś te, ona stara jakieś przykłady pojebane dała, patrz to.
a drugi był o jak po prostu relacje międzyludzkie wpływają na człowieka. Wybrałam ten o buncie, bo po prostu wydawał mi się łatwiejszy i taki powiedzmy codzienny temat.
Mhm. Łatwiejszy, no pewnie. Co dzie...
Często się z buntem spotykamy.
<laughs> Jadzia, rel.
Mhm, na czym się oparłaś, y, pisząc tę pracę?
Pokaż, patrz to.
Oparłam się na mitu o Prometeuszu, oparłam się na, na Dziadach części trzeciej.
Okej. Five head. Dobra.
Wzięłam też Cezarego Barykę i Jadwigę Barykę oraz poparłam to kontekstem z Hamleta, gdzie
Cezar, tak, Jadwiga. Człowieku, kurwa, Szekspira w dupce, ła, się nie przejmu... Czekaj. Git, przez chwilę miałem zaćmę, że Hamlet może nie jest Szekspir. Dobrze, dobrze. <laughs> Spokojnie, nie, przez chwilę miałem taką... O! Nie, nie, spokojnie, Szekspir, Szekspir.
przedstawiłam postać Gertrudy i Hamleta i ich relacji oraz też wzięłam rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty oraz wydarzenia z Tiananmen,
Jezus, Jadzia jest tak mądra. Aha. Człowieku, ja już kurwa trzech słów w jednym zdaniu nie rozumiem. Ona jest tak mądra. Boże, jak ona jest mądra. Menders, widzisz, tym się różni, żeby ty byś nie zdała matury z polskiego, ponieważ nie umiesz słuchać ze zrozumieniem.
P L love ma.
Ja powiedziałem, że ona się ubiera. W sensie ty się ubierasz jak Jadzia. Bo ona jest prawdziwą O G. Co nie znaczy, że jesteś jak Jadzia. Ty byś chciała być może jak Jadzia. Ale no wiadomo.
Hamleta, gdzie przedstawiłam postać
Tomasz? Dzięki za kabanosika.
Gertrudy i Hamleta i ich relacji oraz też wzięłam rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty oraz wydarzenia z Tiananmen, czyli tam jak jest ten moment, gdzie ten protestant stoi przed tymi czołgami.
Jadzia Sigma. osiemdziesiąty czwarty, tak. Stianamen. Mhm.
No i ostatni to była rewolucja francuska jako kontekst do Antygony.
Każdy wie, o co chodzi. O, jeszcze jeden. Rewolucja francuska.
Jak wam poszło?
Ja pierdolę! Rewolucja francuska w kontekście Antygony, Tiananmen, rewolucjonista przed czołgami. Ja pierdolę, jaka mądra dziewczyna. Good for her, good for her.
E, pieniądze?
Randgold wpłacił pięć złotych.
Randgold?
Jezu, jaka ona mądra, w Żabce szukają do pracy takich ludzi.
Co ty mówisz? Nutka na życzenie, zaraz puszczę.
Na maturze z języka polskiego?
Hmm, chyba dobrze, zobaczymy na wynikach.
Śmiem powiedzieć, że nieźle.
Hmm.
Łatwy był, nice fun. Dobra zabawa, każdy się
<laughs> Ale, ale on ma luz. Nice fun. Yo. Śmiem powiedzieć nice fun. On wygląda jak prezes jakiejś bardzo ważnej firmy. Jezus.
dobrze bawił. Cztery lata owocnej nauki nie poszło.
Na marne.
Oczywiście.
Mhm. Jaki, jakie lektury musieliście znać, żeby tutaj y, prawidłowo odpowiadać na pytania?
Boże. Mhm.
Tak naprawdę to wszystkie, bo pytania były z całego roku, od Biblii po, po lektury współczesne, więc trzeba było znać
Mhm. Lektury współczesne. <laughs> Przepraszam, mógłby się rozwinąć? Czy o, która lektura jest lekturą współczesną? Ja bym chciał się... Kochanowski, przepraszam, te, te treny, przepraszam, jakieś tam e, dziady? Część trzecia to jest, przepraszam, Antygona? To jest Harry Potter? Czy <laughs> o chuj chodzi w lekturach współczesnych? Zbrodnia i, Kana, i kara? Prezes małej gastronomii? Wiedźmin? Wiedźmin jest w lekturach, przepraszam, Sapkowskiego?
wszystkie, ale dobrze, że je powtórzyliśmy, także udało się chyba dobrze to napisać.
Zgadzam się na wszystko, trzeba być przygotowanym. Od A do Z i tak byliśmy, no. Tak kończymy.
Czy coś sprawiło wam szczególną trudność?
Hmm.
Tak, zadanie z konceptem, bo nie wiedzieliśmy, co to jest koncept.
No, ciężka będzie droga do zostania prezesem, ale myślę, że jak już tam dotrą, to się tam długo utrzymują, utrzymają.
Tak, też nie wiedzieliśmy, ale wszystko się ułoży.
Prawda, Piotrek?
Na pewno, na pewno będzie dobrze.
Na pewno będzie dobrze. Very nice.
Jaki, jakie tematy wybieraliście do pracy pisemnej?
Nice fun.
Ja wybrałem temat drugi, kolega tak samo.
O!
Oczywiście.
To był temat o relacji z drugą osobą.
Pisaliśmy razem. O, cięższy, cięższy.
Tak, jest dużo odwołań do tego tematu, szczególnie na przykład yy, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, czy na przykład yy, w Zbrodni i karze
Czwartym. Mhm.
Mhm. No i, no i właśnie jakie teksty kultury wy- wykorzystaliście do opisania tego tematu?
Dostojewskiego.
Ja wybrałem przedwiośnie oraz
Jezu, ale mnie zaskakuje w chuj, jak mało ludzi używają takich rzeczy jak Harry Potter, Wiedźmin. Ja i całą maturę na tym napisałem. Naprawdę, ja się już nie pamiętam, jaki ja miałem temat na maturze, ale miałem dosyć łatwy. Tam oczywiście się musiałem do tekstu kultury, w sensie do tekstu, który był podany, wybrałem lekturę, a tak to poleciałem, nie wiem, na Wiedźminie i na czymś jeszcze. No wiem, że muszę mieć jedną obowiązkową, no kiedyś też musiałeś mieć tą, którą ci podali. No tam było, zawsze było tak, że był tekst, znaczy nie zawsze, no ale często było tak na rozprawce, że masz, nie wiem, fragment chłopów i chłopi odnieś się do fragmentu utworu i całego utworu tam Yy, pod tytułem tam chłop i tak dalej, nie?
Yy, oraz wybrałem yy, Rodiona Raskolnikowa, czyli Zbrodnię i karę Fiodora Dostojewskiego.
To mam... A tam trzy są chyba.
Mhm.
Yy, Też Zbrodnia i Kara oraz także na przykład Lalka i postać Wokulskiego z Łęcką.
Mhm.
<laughs> I chłopcowski jest w środku. On wie, że Łęcka była kurwą, pa.
Z Łęcką.
Mhm. Co sądzicie o twórczości Dostojewskiego?
A. <laughs> Już rozjebani oni są już.
Bardzo dobra.
Wytnijmy to. Kanon sztuki pięknej Dostojewskiego jest wręcz fenomenalny dla typowego licealisty.
Husar, dziękuję za dwa miesiące.
Tak samo myślę, że twierdzi mój kolega, bo jest to swego rodzaju rzadko spotykana sztuka.
Yy, ja się zgadzam z kolegą.
Siema.
Cała ta psychologia u Dostojewskiego, zgłębiłem temat od dna, naprawdę ambitna lektura, chyba najbardziej ambitna, ambitna z całego liceum, najlepsza.
W powiecie koneckim do egzaminów dojrzałości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podchodzi czterysta osiem osób, najwięcej w drugim elo sto dwudziestu siedmiu uczniów, w pierwszym elo stu siedemnastu, w Z S P numer trzy czterdziestu czterech,
Hmm. Proszę bardzo. Ile, ile osób w ogóle? sto siedemnaście osób w liceum? Wiesz, ile osób w trzeciej liceum? Wiesz, ile u mnie weszło? A, no w czwartej teraz liceum tak naprawdę. U mnie było w trzeciej. U mnie do matury podeszło dwadzieścia jeden osób. <laughs> To był maks.
w Z S P numer jeden trzydziestu
Nie no, ośmiu nie, ośmiu nie, dwadzieścia jeden miałem w klasie. I to i tak dużo, bo to w trzeciej liceum doszło nam pięć osób doszło. Tak to było siedemnaście osób chyba w klasie?
dziewięciu, a w koneckim Z D Z dwudziestu ośmiu. W Z S P w Stąporkowie to pięćdziesięciu pięciu maturzystów.
Ja pierdzielę, jakie duże szkoły.
W kolejnych dniach będziemy przedstawiać Państwu materiały z matur z matematyki, a także języka angielskiego.
U mnie szesnaście? U mnie prawie setka chyba była? T K N. Subskrybuję. A może już jest z matmy? Jezus, Boże, taki kont... Cztery minuty? Nie no, zeszmacili mi się.
Matura z matmy za wami. Jak wam poszło?
Okropnie!
Klasik. <laughs> Klasik. <laughs> Klasik. No, jest jak jest.
Nie no, myślę, że aż tak, tak tragicznie nie było, więc liczę, że będzie dobry wynik.
Pora umierać.
Jakie zadania znalazłyście w części otwartej?
A jeszcze jest po egzaminie w no.
Jakaś była optymalizacja, nie wiem, co to jest optymalizacja,
To ona zajdzie daleko, coś czuję. Co najmniej jakiś menadżer stary? Może menadżer zmiany McDonald's? Może, może, kto wie, kto wie. Ja jej wróżę daleką przyszłość akurat.
ale chyba zrobiłam.
Jedno z moich ulubionych zadań, czyli wyłączanie czynnika przed nawias i obliczanie
Tłumaczek będzie grany. Projekt menadżer w Google. Tak, zrobimy.
x-ów, więc tak.
Fajnie.
Jakieś zadania były szczególnie trudne?
Wydaje mi się, że wszystkie.
Dla ciebie?
No i co to złe?
Myślę,
Nie no, gad... a dlaczego złe od razu?
Mówię, że daleko zajdzie. To dobrze.
Że graniastosłupy i wyznaczanie
Potem, widzisz, to jest właśnie daleko zajście, uważam. Na przykład, o, Erlich na przykład teraz został, yy, jak on się nazywa? Yy, nie właściciel, nie menadżer z, zmiany. Jak się nazywa? Kierownik zmiany. Człowieku, ja przychodzę, a on jak szef mnie wita. On mówi, o Stasiek, zejdź na chwilę na bok. I tam ktoś pracuje, a on mówi, no to teraz to zrób i to zrób, nie? Kierownik zmiany, a podchodzę i mówię, ja pierdolę. On mówi, no mamy nowości, mamy tutaj pistacjowy napój na bazie espresso. Ja mówię, mogę? On mówi, pewnie, że możesz. Ja mówię, dobra, to zapłacę. On mówi, co ty gadasz, nie przesadzaj. A ja mówię, ja pierdolę. Ta, to jest właśnie topka, ja uważam. To jest topka. Tak.
jakby najdłuższej przekątnej tego graniastosłupa, myślę, że to było dość trudne.
Jakie wyniki szacujecie?
No trzydzieści, oby.
Mam nadzieję, że trzydzieści procent, chociaż dwadzieścia osiem procent raczej będzie.
No.
No też fajnie by było, jakby było to trzydzieści procent, nie będę ukrywać.
Ambitne dziewczyny, podoba mi się.
Jak wam poszło, chłopaki?
Znaczy raczej matura była prosta, nie sprawiła większych problemów. Jedno zadanie było takie, gdzie yy, faktycznie u mnie pojawił się na przykład problem, żeby rozwiązać.
O, nie widać, matematycy. Mhm.
Mhm, jaki to był problem?
E, brak pomysłu, brak pomysłu na zadanie,
Zadanie.
Mhm.
e, bo było e, to jedno z najdłuższych zadań na całej maturze, ostatnie z całego arkusza.
Co za matematyków? Nic, nic, trzyki. O kurwa.
Mhm. Jakie to było zadanie? Co tam trzeba było wiedzieć?
E, trzeba było policzyć, e, jakie wymiary będą miały trzy wybiegi.
Pole trójkąta.
Mieliśmy podaną długość siatki, jaką, jaka jest zużyta na zrobienie wszystkich trzech wybiegów i trzeba było policzyć ich boki tak, żeby były jak największe.
O kurwa. Jakie, jakie kurwa wybiegi?
A tobie jak
Zrobiłbyś te zadanie? Z palcem w dupie.
poszło i czy coś ci
No chodzi... No zakładam, że jeżeli jest siatka i tam, to po prostu pole tych... Jakiegoś tam... Tych, jak to się nazywa? Jakiegoś pewnie pole jakiegoś kształtu, który jest niesymetryczny. A, optymalizacja prostokąta. No, to proste, to proste.
sprawiło szczególną trudność?
No zobaczymy, jak to będzie, ale ja się czuję pozytywnie.
No.
A tak to to jedno zadanie tam było z tego, jak to? No, układ kartezjański. I trzeba było wyliczyć, po prostu były dwa, dane dwa punkty i to się składało na równoległobok i trzeba było wyliczyć jakiś tam bok.
Mhm.
No i to nawet nie było pomysłu, jak to zacząć.
No i git.
Jakie wyniki szacujecie?
A liczę tak na osiemdziesiąt procent.
siedem, osiemdziesiąt, no.
Mhm.
Myślę, że tak samo około osiemdziesięciu.
Wydaje mi się, że poszło stabilnie, jest okej, ale na pewno była cięższa, niż się spodziewałam. E, Było dużo zadań z różnymi figurami, co mnie troszeczkę zagięło, ale wydaje mi się, że wynik będzie pozytywny.
Mhm. Układy kartezjańskie.
Jakieś zadanie szczególnie zapadło ci w pamięć i było jakieś trudne?
Mm, Wydaje mi się, że troszeczkę spodziewałam się innego zadania z funkcjami, w sensie z funkcją.
Ale panienka? <laughs> To to Gen Z?
Trochę inne typy zadań, miałam nadzieję, że będą, e, ale i tak sobie
Czekaj, nie no, to są pełnoletnie. Ładna dziewczyna. Cześć Madzia, cześć, dzień dobry.
poradziłam.
Ładna dziewczyna, no.
Jakie tematy musiałaś znać podczas tej matury?
Duże oczy ma.
Co, co tam się pojawiało choćby w zadaniach otwartych na końcu?
E, Wydaje mi się, że na pewno no, trygonometria się pojawiła, tak jak mówię, e, pojawiły się funkcje kwadratowe i wszystko, co związane z
Nie ma szesnastu lat, tylko musi mieć ile? osiemnaście albo dziewiętnaście, nie?
bryłami niestety.
Jaki wynik obstawiasz?
Wydaje mi się, że około pięćdziesiąt procent.
No, w tym roku była dosyć trudna, wydaje mi się, że była trudniejsza niż polski i będę czekał po prostu na wyniki, zobaczymy.
E, to git, to stabilnie. O, pan Paweł, smutny jakiś.
Mhm. Czy jakieś zadanie było szczególnie trudne?
Chyba nie poszło.
E, Było kilka zadań szczególnie trudnych.
Och.
Na pewno w pamięć zapadło mi zadanie z grania stosupem, gdzie no,
Yy, ty wiesz, że ona nie musi mieć osiemnastu lat? Mortezon, a ty wiesz, że nie musi mieć ktoś osiemnaście lat, żeby powiedzieć, że jest ładną osobą? <gasps> Co? Nie, możliwe.
nie, na początku nie wiedziałem zupełnie, o co chodzi, no ale później jakoś już poszło.
W miarę dobrze. Myślę, że nie było jakichś bardzo trudnych zadań, więc wszystkie zrobiłem. Tak.
Mhm. Czy pamiętasz, jakie zadania były w części...
Ja pierdolę, jaki poważny człowiek.
Jakichś bardzo trudnych zadań, więc wszystkie zrobiłem. Tak.
Mhm. Czy pamiętasz, jakie zadania były w części otwartej?
E, nie za bardzo.
Czy jakieś było szczególnie trudne?
Klasyk. Nie za bardzo.
E, było jedno zadanie, w którym nie pamiętałem jednego pojęcia, więc tak strzelałem trochę, ale poza tym to nic.
Och. No i git, i git.
Jaki wynik szacujesz?
Z pięćdziesiąt sześć?
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć, kurwa?
Myślę, że
To w chuj wysoko. Grixow, dziękuję za trzydzieści dwa miesiące, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, Grixow, za trzydzieści dwa miesiące. Bardzo za subskrypcja, dzięki śliczny. Kłaniam się.
całkiem nieźle. Nie, nie zrobiłem chyba dwóch czy trzech zadań, znaczy strzelałem w nich, ale tak to, to było całkiem okej.
No, to wiadomo.
Nie, nie było to jakieś bardzo straszne.
Jakie zadania sprawiły ci największą trudność?
Y, ostatnie zadanie z optymalizacji to była czarna magia dla mnie i, i w sumie było jeszcze jedno takie, którego
Oho. Ja pamiętam na maturze z matmy, miałem tak. Zrobiłem zamknięte i tam były... <clears throat> I pamiętam, że żeby zdać, już nie pamiętam, ale znałem dokładne wyliczenia. To znaczy, żeby zdać, trzeba było mieć chyba połowę zamkniętych dobrze i chyba dwa otwarte, czy jedno otwarte dobrze? <clears throat> Już nie pamiętam. Ale pamiętam to, że miałem jakoś to wyliczone. Kiedyś tak było, nie? Ja mówię kiedyś, to ja pamiętajcie, że ja pisałem maturę jakieś siedem lat temu. Więc to były inne czasy trochę. Ale pamiętam, że miałem to wyliczone i ja pod, jak doszedłem do otwartych zadań, to wyliczyłem sobie, ile potencjalnie mogę mieć no, dobrze zamkniętych, bo wiesz, no widzisz, które na pewno masz dobrze, a które na pewno masz takie niepewne. I wyliczyłem, że muszę na pewno zrobić jedno otwarte dobrze. I zrobiłem to otwarte i wyszedł mi jakiś zajebisty w ogóle wynik, taki, że mega równiusieńki, powiedziałem, e no sztos, na pewno musiało dobrze. Nie wyszło jakoś tam dziwnie i tak dalej, nie wyszło, że, wiesz, że Kasia w wieku śmierci swojej mamy musi mieć sto czterdzieści osiem lat. No nie wyszło mi jakieś takie ten, tylko wyszło mi tak naprawdę dobrze. I otworzyłem ostatnią stronę, zobaczyłem ostatnie otwarte zadanie i tak pomyślałem, ni chuja. <laughs> Zamknąłem arkusz, oddałem i wyszedłem. I faktycznie dobrze obliczyłem. Miałem chyba, nie pamiętam, siedemdziesiąt osiem procent coś takiego miałem, ale pamiętam, że ostatniego zadania zobaczyłem, powiedziałem, nie ma opcji, nawet się nie będę wysilał. I wyszedłem. Nie róbcie tak, znaczy już jest po matmie, także whatever, ale...
totalnie nie wiedziałem, jak się za nie zabrać.
No.
Mhm. Pamiętasz jakieś konkretne zadania, z jakich tematów były zadania w arkuszu?
Ja nawet nie pamiętam, co ja tam zaznaczyłem, <laughs> także nie, nie powiem ci niestety, nie, ale
Mm. Przenoszenie odpowiedzi. Dawno C nie było.
Ja, jaki wynik szacujesz?
siedemdziesiąt może, może sześćdziesiąt, zobaczymy, jak to będzie.
No to git, to git. To ładnie, ładnie, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, tak git.